Święta to magiczny czas radości, podczas którego jak nigdy możemy poczuć ciepło i szczęście w rodzinnej atmosferze. Tak niewątpliwie przedstawiają nam to reklamy, ale jak jest w rzeczywistości? W rzeczywistości niestety w wielu domach i dla wielu ludzi święta to niesamowicie stresujący okres. Pomijając gonitwę przygotowań i gorączkę zakupów, wiele osób obawia się w święta spotkań ze swoimi bliskimi, z którymi relacje wyglądają nie najlepiej. Mogą wrócić trudne emocje i tematy. Niejedna osoba przy świątecznym stole usłyszy też bardzo ciężkie dla siebie uwagi i komentarze od bliższej i dalszej rodziny. Czasami sam powrót do rodzinnego domu wywołuje w nas falę niełatwych wspomnień, z którymi znowu trzeba się zmierzyć. O pochylenie się nad dzisiejszym tematem poprosił mnie znajomy psychoterapeuta, bo jak twierdził, wielu jego pacjentów właśnie bardzo obawia się zbliżającego się okresu świąt. Dlatego dzisiaj, żeby nie tylko przetrwać święta, ale też w miarę dobrze spędzić ten czas, wyciągnąć z niego dla siebie jak najwięcej, moje 10 wskazówek, które żartobliwie nazwę przykazaniami na święta. Przykazanie pierwsze. Pamiętaj, że nic nie musisz. Często można się spotkać ze stwierdzeniami, że w święta to trzeba pojechać do swojego rodzinnego domu, trzeba je spędzić ze swoją rodziną, trzeba pójść do kościoła i z każdym połamać się opłatkiem. Prawda jest jednak taka, że w święta musimy tylko jedną rzecz – zadbać o siebie i swój komfort psychiczny. Oczywiście fajnie jest spędzić ten czas z bliskimi, nawet jeśli nasze relacje nie są idealne. Cudownie jest poczuć świąteczną aurę i rodzinne ciepło, ale nic nigdy na siłę. Jeżeli masz pewność, że ze świąt spędzonych ze swoją rodziną wrócisz w gorszym stanie niż na nie pojedziesz, to naprawdę możesz się zastanowić nad tym, czy warto. I to dużo ważniejsza kwestia niż to, czy ktoś sobie coś pomyśli albo komuś nawet będzie przykro. Przecież nie chcesz sprawiać tej przykrości z powodu jakiegoś swojego widzimisię. Uświadomienie sobie, że jedziemy, bo tak zdecydowaliśmy, choć wcale nie musimy, też może mieć dużą wartość, bo ściąga z nas niemałą presję. A że większość naszych rodzin nie jest wcale taka czarno-biała i da się z nimi spędzić dobry czas pod pewnymi warunkami, to warto teraz przejść do kolejnych wskazówek. Pamiętaj, że nie musi być idealnie. Teraz rada dla odrobinę wychylonych w drugą stronę, którzy po świętach nie oczekują wszystkiego co najgorsze, a chcieliby, żeby wydarzyło się tylko to co najlepsze, co niestety też często doprowadza ich później do frustracji i różnych trudnych emocji. Święta to oczywiście czas przeróżnych tradycji i zwyczajów, co ma swoją kulturową wartość, ale zaślepiona pogoń za ich wypełnianiem potrafi być dla nas naprawdę zabójcza. Dlatego święta to niesamowicie trudny czas dla wszystkich perfekcjonistów, których jest bardzo dużo w naszym społeczeństwie. Paradoksalnie też im więcej dana rodzina ma swoich problemów i niedoskonałości, tym bardziej często w święta chce uchodzić za tę idealną. To jednak nie tylko niezdrowa gra pozorów, ale też prosty sposób na zabicie prawdziwej rodzinnej atmosfery. Dlatego naprawdę warto nastawić się przede wszystkim na spokojne i zrelaksowane przeżycie świąt, a nie Perfekcyjne odhaczanie jakiejś listy wymagań. Wskazówka trzecia. Święta to nie czas na naprawę. Czy masz jakieś niewyjaśnione, nieprzepracowane sprawy ze swoimi bliskimi? Czy wasze relacje wymagają naprawy, a być może nawet gruntownego remontu? Czy twoja rodzina albo poszczególni jej członkowie mają pewne dysfunkcje, nad którymi naprawdę warto by się pochylić? Pamiętaj, że choć są to sprawy ważne i generalnie nie należy ich odkładać w czasie, to święta to nie jest moment na nie. Po pierwsze, spraw poważnych i dużych problemów nie załatwi się w te kilka dni spędzanych razem z rodziną. Spraw dużych i poważnych nie załatwi się w kilka dni spędzanych z rodziną, a małych spraw chyba nie warto poruszać akurat przy świątecznym stole. Święta, jeżeli już decydujemy się na ich wspólne spędzanie, to czas, żeby po prostu zaakceptować innych ludzi takimi, jakimi są w tym danym momencie. Bo w ten sposób z tego świątecznego spotkania rzeczywiście możemy wyciągnąć coś autentycznego dla siebie. Na prawdziwą pracę przychodzi czas po świętach i muszę przyznać, że mocno zgadzam się z powiedzeniem, że zawsze najlepiej zacząć od siebie, od poukładania sobie we własnym wnętrzu. Jeżeli jest to coś dla Was ważnego, do czego być może się zabieracie, to pozwólcie, że wspomnę o partnerze mojego kanału, Pleso, czyli nowoczesnej platformie oferującej psychoterapię online. Nie jest to jednak po prostu kolejna strona typu baza terapeutów. Pleso wyróżnia bowiem specjalny algorytm, który pomaga dobrać najlepszy nurt terapeutyczny i terapeutę do naszych potrzeb na bazie naszych odpowiedzi w ramach krótkiego testu. Wspominam o tym, bo sporo osób pisze do mnie, że chciałoby na przykład podjąć się psychoterapii, ale właśnie nie wie, jak znaleźć dobrego terapeutę, jaki nurt psychoterapeutyczny wybrać. Można się w tym łatwo pogubić. Pleso rozwiązuje bardzo sprawnie ten problem. Dlatego jeżeli poszukujecie psychoterapeuty, to strona Pleso zaprosi Was do wypełnienia krótkiego testu, którego wyniki zadecydują o tym, jacy terapeuci zostaną Wam zarekomendowani. A już spośród tych kilku osób możecie wybrać tę, która odpowiada Wam najbardziej. Pleso to projekt, który od kilku miesięcy również współtworzę. Znam dobrze ich zespół, wiem, jak rygorystycznie podchodzą do selekcji psychoterapeutów, dlatego z czystym sercem mogę Wam ich polecić. Jeżeli chcielibyście spróbować, to na kod absurdalny macie 40% zniżki na pierwszą taką sesję psychoterapeutyczną. Link do ich oferty znajdziecie w opisie tego materiału, a ja zapraszam Was też na ich konto na Instagramie po więcej wiedzy z dziedziny psychoterapii. Z okazji świąt, ale nie tylko, możecie też sprezentować komuś bliskiemu kartę podarunkową na sesję psychoterapeutyczną. Link do takiej oferty też znajdziecie w opisie tego materiału. Przykazanie czwarte. Nie czas na politykę. Polityka to temat ważny, bo dotykający nas wszystkich. W te święta może być też wyjątkowo gorącym i dzielącym niestety ludzi zagadnieniem w naszych domach. Jeżeli więc bardzo chcemy się pokłócić z tym bliskim, jest to idealny temat zawsze pod naszą ręką. Pytanie tylko, czy właśnie jedziemy z kimś się spotkać właśnie po to, żeby akurat pokłócić się w tym temacie. Sam pamiętam, bo przez mój dom zawsze przebiegała linia ostrego frontu światopoglądowo-politycznego, że wielokrotnie obiecywałem sobie dobrze, tym razem jak porozmawiamy, to absolutnie na spokojnie Będę trzymał nerwy na wodzy i tak dalej, i tak dalej. Nigdy mi się to jednak nie udawało. Dlatego zamiast łudzić się, że tym razem to porozmawiamy spokojnie i kulturalnie, naprawdę warto sobie chociażby ten obszar zupełnie odpuścić na czas świąt. Myślę, że to może być fajna reguła, żeby ją omówić nawet już na początku ze swoją rodziną, że nie wchodzimy w ten temat. Bardzo proszę o to wszystkich i po prostu trzymajmy się tego później konsekwentnie, a wyjdzie nam to wszystkim na zdrowie. Przykazanie piąte to twój czas. Szanuj go. Do tematu świąt, szczególnie jeżeli spodziewamy się jakichś problemów, dobrze jest podejść strategicznie, odpowiednio i przemyślanie zaplanować sobie ten czas. Czasami specyfika naszych rodzinnych relacji jest taka, że potrafimy spędzić ze sobą naprawdę bardzo fajne chwile, byle tylko nie trwały one za długo. I naprawdę nie ma w tym nic wstydliwego, a przede wszystkim nie jest to problem do rozwiązywania na święta. Jeżeli więc wiemy, że nasze maksimum w rodzinnym domu to tylko na przykład 2 dni albo nawet tylko jeden wieczór, to dokładnie tak zaplanujmy sobie nasz świąteczny czas. To z jednej strony bardzo logiczne, a z drugiej często o tym zapominamy, że lepiej spędzić ze sobą kilka naprawdę wartościowych chwil, niż zacząć męczyć się w dłuższym okresie. Wskazówka szósta. Tradycje są dla ludzi, a nie ludzie dla tradycji. Wspominałem już, jak niezdrowa potrafi być pogoń za perfekcyjnymi świętami albo spełnianiem każdej tradycji. 12 potraw i to w dodatku tych tradycyjnych, nieważne, że połowy z nich nikt nie lubi, a samo skosztowanie każdej kończy się problemami gastrycznymi nie tylko u babci. Zupełne zatracanie się w ciężkiej pracy i stresie, byle tylko przybrać świątecznie każdy zakątek naszego domu i ogródka, albo napiec tyle ciast, jakby przez cały rok miało później nie być cukru. Takie absurdy mógłbym jeszcze długo mnożyć, ale pamiętajmy, że święta mają być przede wszystkim czasem dla nas i naszych bliskich, który możemy przyozdobić różnymi tradycjami, ale naprawdę nie musimy. Przykazanie siódme. Wyznacz granice i szanuj granice. Niejedna osoba przy świątecznym stole posłucha różnych bardzo nieprzyjemnych komentarzy na swój temat od członków swojej rodziny. I można oczywiście tłumaczyć sobie, że no tak, oni chcą dobrze, oni są z innych czasów, oni nie rozumieją pewnych rzeczy, ale pewne słowa potrafią naprawdę zaboleć, szczególnie jeżeli dotykają jakichś bardzo delikatnych naszych obszarów. Czym jest więc to całe magiczne wyznaczanie granic? Jak zrobić to kulturalnie, ale też skutecznie? Przede wszystkim nie czekać, aż z każdym kolejnym komentarzem, który staraliśmy się wytrzymywać, zaczyna nam się powoli ulewać żółć. Najlepiej otwarcie, spokojnie, ale też stanowczo zakomunikować swoim bliskim, na jakie tematy po prostu nie chcemy rozmawiać i nie będziemy ich poruszać w trakcie świąt. Ale działa to też oczywiście w drugą stronę, bo sami przyzwyczajeni do różnych nieprzyjemnych komentarzy w naszym kierunku Potrafimy się niemal profilaktycznie wyzłośliwiać na innych. Warto zwrócić na to uwagę, uświadomić to sobie i po prostu przestać. Wskazówka ósma. Otwarta komunikacja. Ten temat już trochę się przewijał, ale naprawdę warto w święta dla dobra wszystkich postawić na spokojną, ale otwartą komunikację. Kojarzycie na przykład sytuację, kiedy domownicy są na siebie poobrażani, bo ktoś na przykład zajął się całą pracą, ale nie powiedział, że potrzebuje pomocy, bo liczył na to, że przecież inni powinni się domyślić. W drugą stronę, chociaż ktoś przyjechał do rodzinnego domu, to może naprawdę potrzebował przede wszystkim odpoczynku, chociażby tego psychicznego, o czym też jednak nie poinformował pozostałych. Zabawy w domyśl się to nie przypadkiem jedna z głównych przyczyn wielu konfliktów we wszelkich naszych ważnych relacjach. Dlatego przynajmniej na święta warto z niej zrezygnować i otwarcie mówić sobie, czego od siebie oczekujemy, czego potrzebujemy, jak chcemy, żeby ten świąteczny czas wyglądał. To może bardzo wiele spraw ułatwić. Wskazówka dziewiąta. Pogodzenie nie oznacza przebaczenia. Ponownie punkt dla osób z rodzin, w których przez lata całkiem sporo zebrało się do przepracowania. Jak już jednak wspominałem, święta to czas na rozejm, a nie rozdrapywanie starych ran. Co jednak zrobić, kiedy ktoś, kto naprawdę nas w życiu skrzywdził, kto być może rzeczywiście był toksyczny i to przez wiele lat, leci do nas uśmiechnięty z opłatkiem i najserdeczniejszymi życzeniami? To nigdy nie są sprawy łatwe, ale warto sobie przynajmniej uświadomić, że to, że doceniamy ten wspólnie spędzany teraz czas, że staramy się, żeby przebiegał on pokojowo, to wcale nie oznacza, że to na przykład zamazuje albo przekreśla całą przeszłość, która jest za nami. Mówiłem już, że absolutnie niczego nie musimy. Możemy spędzić razem czas, możemy połamać się opłatkiem i życzyć sobie wszystkiego najlepszego, ale nie oznacza to wcale, że musimy komuś wybaczyć, szczególnie jeśli ta osoba na to wybaczenie wcale jeszcze nie zapracowała. Przykazanie dziesiąte. Bądź tu i teraz. Na koniec punkt, czy raczej filozofia, którą jeśli dobrze zastosujemy, to tak naprawdę zawierają się w niej wszystkie poprzednie. Sekretem udanych świąt jest bardzo często praktykowanie niełatwej, co prawda, sztuki bycia tu i teraz. Nie w niełatwej przeszłości czy przyszłości, która może się wiązać z wieloma obawami i problemami do rozwiązania. Te możemy zostawić naszym przyszłym wersjom na czas po świętach. Jeżeli skupimy się jednak na tym, że jesteśmy razem tutaj, dzisiaj, bo nigdy nie wiemy, ile takich sytuacji nam jeszcze w życiu zostało. Spróbujemy być autentyczni, prawdziwi i w innych też dostrzec po prostu ich obecność. To, że mimo wszystko są, a przecież wcale nie musiało ich tu być. To już całkiem niezły fundament, żeby przeżyć przynajmniej jeden wartościowy, wspólny, rodzinny, świąteczny wieczór. Mam nadzieję, że te kilka wskazówek w tym pomoże, choć jestem też bardzo ciekaw waszych sposobów. Jeżeli macie jakieś sprawdzone, podzielcie się w komentarzach. Sam chętnie poczytam, bo z tymi świętami to różnie u mnie bywało. Ja korzystając z okazji życzę wam, żeby to był spokojny czas, z którego wyciągniecie jak najwięcej i to, czego potrzebujecie. Jeżeli po głowie chodzi wam gdzieś temat zmierzenia się też z własnym wnętrzem, myśleliście o psychoterapii, to pozwólcie, że Jeszcze raz bardzo mocno polecę Wam ofertę pleso. Przypominam, że na kod ABSURDALNY macie 40% zniżki na pierwszą taką sesję psychoterapeutyczną. Link do ich oferty w opisie tego materiału. Jeżeli kartę podarunkową na sesję psychoterapeutyczną chcielibyście zaś sprezentować komuś bliskiemu, to też jest taka opcja w pleso. Również możecie o tym poczytać w opisie tego materiału. A ja na pewno nie pogardzę takim prezentem jak jakaś subskrypcja albo łapka w górę wyrażająca, że film Wam się podobał, że do czegoś Wam się przydał. Ja się już będę żegnał. Widzimy się po świętach. Trzymajcie się. Do zobaczenia.